Dziś jest 5 lipiec. Hello, morgen. Juhu. Biegamy. Co niektórzy biegają. No chociaż jest pogoda deszczowa, ale my w sercach mamy ten pokój. Spokój. To znaczy są pokoje, ale jest spokój w nas. No i tutaj widzimy kościołek. Kościołek? Budynek, w którym nie mieszka żywy Bóg. Bóg mieszka w naszych sercach. Tak więc idziemy do środka. Jasne. Tu właśnie pokazujemy koronę, że koronę ma Chrystus. Nie Pan, bo Pan nie ma korony, tylko nasz Ojciec Król Chrystus Emanuel. Chrystus jest królem Emanuelem. Moche!
Hoe gaat het met u?
Prima?
Ja?
Ja.
Goed gezond en zo. En gaat maar even, ja.
Ja, zeker. Ja, ik vertel nu is vader. Vader is koningin.
Ja, ik zie het.
Ja, die is prins.
Had u zich aangemeld of niet?
Nee, ik niet gemeld.
Nou, er is nog plek genoeg in ieder geval.
Ja, zeker.
Wilt u hier even de handen
Ah, die hoeft niet. Kijk, jij vertrouwen met God?
Ik weet het.
Ja.
Hoeft het niet. Nee, daar ben ik wel mee.
Ja, ik ook vertrouwen met vader.
Nou ja, goed.
Die kijk, te veel, jij zus, hè?
Maar ik ben een eenvoudig
Ik ook broer.
Ja.
Ja, hoeft niet over de bank. Dit is geen virus.
Ja, oké.
Dit is te veel propaganda.
Ja.
Moet vertellen voor broer, pastoor, hoe is situatie.
Ik weet het, ja.
Ja.
Ja, het is een
Waarom, kijk, lieverd.
Ja.
Die moeten serieus praten over leven.
Ja.
Allemaal is broer Jezus.
Ja, ja.
Ik kom de Vader, Christus, alles vertellen hoe is het voor jullie, voor ons.
Ja. Ja.
Voor ons is broer Jezus.
Ja, dat is ook zo.
Ja.
Oké.
Ja?
Ja, is prima. Alleen, wacht even, ik loop even met u mee.
Ja.
Of u voorin wilt gaan zitten.
Ja.
En ik heb hier een hele mooie plaats voor u.
Ja, genoeg plek.
Jawel, hier. Zou u hier willen gaan zitten? Op deze plek.
De groene, Ja, groene sticker.
Die groene sticker. Er zitten hele leuke mensen. Goeie aandacht.
Ja, ik Kijk, zus. Ook ik kom erbij, broer Jezus. Hè?
Ja.
Vertellen hoe is de situatie. Dit is lief, lief voor een vader. Dit is een vader voor Christus Emmanuel. Hoeft niet de bang.
Niet bang te zijn.
Nee.
Ben ik met je eens.
Ja?
Ja, ja.
Oké.
Zadowolona, że jestem tutaj, że mówię o Ojcu Królu, Chrystusie Emanuelu, jest naszym Ojcem. A tutaj, co widzimy, nie mieszka żywy Bóg, bo żywy Bóg nie wchodzi do rzeczy martwych, jakim jest wafelek. Wafelek to jest Eucharystia, opłatek, który wielbią, że tam jest żywy Bóg. Tam nie ma żywego Boga. Kochani bracia i siostry. Ja tu otworzę Koryntian. Koryntian. Pierwszy Koryntian, rozdział 3. Zaparowały mi okulary. Otworzymy pierwszy Koryntian, rozdział 3. Czyż nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś zniszczy świątynię Bożą, ten zniszczy Bóg, albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Tak więc jesteśmy tą świątynią, a tutaj nie ma rzeczy w martwych rzeczach żywego Boga. Hi. Hello. Ik vertellen u is Vader. Vader is voor Christus. Koningen. Ja.
Wat zegt u? De?
De Vader Emanuel is Koningen.
Ja.
Ja, die is een God. Ja mówię, że jest królem i ma koronę. Król ma koronę. Pan to jest system tego świata, Pan to jest pandemia. Nie mówimy do siebie, nie odnosimy się Pan jako Pani, bo też większość wychwala Pana. Ale Pan to nie jest Bóg. Bóg jest Bogiem. Bóg żywy, Bóg prawdziwy. Bóg z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Tu też jest napisane, Mateusza, rozdział 1, werset 23. A oto Panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Emanuel, co się wykłada, Bóg z nami. To się tłumaczy Immanuel, Emanuel. Ale jest jeden, jeden prawdziwy Ojciec. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. To będzie liturgia jakaś opłatka, tylko że w tym opłatku nie ma żywego Boga.
W martwych rzeczach nie mieszka żywy Bóg. Żywy Bóg mieszka w żywych sercach i my jesteśmy tą świątynią. Tak jak pisze w Dziejach Apostolskich, Bóg nie mieszka świątynią ręką ludzką zbudowanych. Dzieje apostolskie. Dzieje apostolskie. Rozdział 16. Nie, rozdział 17. Od wersetu 24 do 5. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, ten będąc Bogiem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych, ani też nie służy mu się rękami ludzkimi, jakby gdyby czegoś potrzebował, gdyż sam daje wszystkim życie, tchnienie i wszystko. Wszystko daje nam Bóg, Bóg we wszystkim. Wszystko we wszystkim otrzymał Syn, Król Chrystus Emanuel. Tu jestem z tym tylko widokiem, że ma koronę Chrystus. Jestem w kościele katolickim Assen, Holland Nord, prowincja Drenthe. Zbyszek, a wasz brat w Chrystusie, Syn Boga Ojca, Króla Chrystusa Emanuela. Mamy głosić przyjście naszego Ojca, jedynego, prawdziwego, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Objawienie 21:12. Bogdan Ciecierski też głosi naszego Ojca, Króla Chrystusa Emanuela. Urszula Olszewska, siostra w Chrystusie, też głosi naszego Ojca Króla Chrystusa Emanuela. Są filmiki na YouTube. Urszula 3x8 na YouTube. Tam są filmiki w duchu i w prawdzie jedynego Ojca prawdziwego, Boga prawdziwego. Bóg jest Bogiem żywym, nieumarłym. Mateusza, rozdział 22, werset 32. Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba.
Pierwszy Adam jest z prochu ziemi, ostatni Adam, duch ożywiający, duch Chrystusa. Dzisiaj akurat mamy też Ewangelię Zachariasza, rozdział 9, werset od 9 do 10. Mówi Jeruzalem o naszym królu, Chrystusie Emanuelu. Ma koronę, jest królem. Dzisiaj też jest Ewangelia Mateusza, rozdział 11, od wersetu 25 do 30. W tym czasie odezwał się Chrystus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Boże nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Prostaczkom to są osoby jako posiadające te żywe serca, prawdziwe. Przecież apostołowie, będąc wcześniej, byli tak jak my, zwykli bracia, siostry, którzy każdy miał też obowiązki. Rodzinę ma obowiązki. I z tego wywodzimy się, że mamy serca w prawdzie. Bo tylko Chrystus ukoi te zaniepokojone serca, te trwożące się w pokoju, spokoju, które pragną uciszenia tej łagodności. Wszystko otrzymał Chrystus. Tu pisze o tym. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni. Ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. To właśnie dzisiaj jest na tej tutaj mszy. Tak jak oni mówią msza, tak? My mamy szabat w swoich sercach.
Jest szabatem prawdziwym. Żywego Boga, Ojca Króla, Chrystusa, Emanuela. Jest Królem. Zachariasz o tym pisze. Tak samo Jan. Jan, rozdział 12. Rozdział 12. Jana, rozdział 12 i werset 14. A Chrystus, znalazłszy oślę, wsiadł na nie, jak napisano: Nie bój się, córo syjońska, oto król twój przychodzi, siedząc na źrebięciu oślicy. Król przychodzi, jeden, jedyny pasterz, nauczyciel.
Goedemorgen allemaal, van harte welkom in deze Eucharistieviering. Vooraf zijn er nog een aantal mededelingen omtrent de coronamaatregelen.
Mówi o koronie, ale ja mówię o koronie Chrystusa.